Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witamy w kolejnym odcinku z Hide n Seek. Jest ze mną Crysis, cześć.
Crysis, cześć. Jest moja ulubiona doniczka.
Co? No tak, jasne, jasne. On zawsze mi ściemnia, w ogóle robi mi wodę z mózgu i tak cię dorwę, i tak cię zabiję. Wiesz o tym, to po co ci to?
A wiesz, najśmieszniejsze, że on chyba nie ogląda moich filmów, bo ja nie kłamę, jak się zamieniam w doniczkę.
<laughs> It turns out... A, znowu jakiś baran strzela. No ty, jeszcze może aimbota masz, gościu? Ale gość. Ty... Jasne, jasne. To jest dobry w ogóle bocik. W takim razie, bo gość mnie naparza, celując każdą strzałą mnie trafiał. Oj, oj, oj.
Też chcę taki, czasami jak się walczy, to aż wstyd, że się nie trafia. Ostatnio jak walczyłem z Winlock i Michałem, to całkiem ładne mi serie szły. Znaczy większość mi szły ładne po Winlock niż po Michale, bo Michał tam się chował gdzieś. Ale tak to było fajnie.
A mnie wkurza ten gość, muszę go zabić, bo mnie bardzo denerwuje.
Widzę jakichś dwóch
Jest! Mamy cię!
seekerów szukających.
Cholerny gnój.
Widzę niki. O!
Ale to jest cheater. Rzeźnia w ogóle. Rzeźnia w ogóle. Jest! Po prostu to było cudowne! Moi widzowie, to było piękne!
Zabiłeś
W locie go trafiłem z łuku, z tego, czego ten gnój mnie próbował zabić z cheatami.
go.
O, ten, co napisał bye.
Dzień dobry panu. Oj, kolejny tu pan.
Ah.
Tłoczno się tu zrobiło.
Wow, ale to było cudowne.
No ja tu sobie zwiedzam jak na razie, wiesz co, turystycznie. Krajobrazy.
Ja się tak przyglądam, co tu się dzieje. Jednego zabiłem z łuku, było to cudowne. Gościa cheatera zabiłem i było pięknie. I ja już
Ciekawe, co się stanie, jak się tutaj schowam. Czy mnie będzie widać?
To jest...
Dzień dobry.
Co?
<laughs> Przyszedł golf.
Minąłem cię?
Jakiś pan, znaczy nie ty. Jakiś inny pan. O Jezu, ile tu ludzi! Nie stawiaj tego TNT. Nie chcesz postawić tu tego TNT. Nie chcesz postawić tu tego TNT. No to
A może jednak? O, kurczak na dachu. To taka...
postawił, ale nie koło mnie.
<laughs> Taki ten był, kurczak na dachu był, nie? Taka sztuka.
Taki, tak, film. Film. Nie, to był skrzypek. A uciekające kurczaki były.
<laughs> No co ty nie powiesz? To były uciekające kurczaki na dachu.
Ale mogły być też na dachu. Były na dachu. Nie mogę zostać się solid blokiem here.
Trafiłem.
Czemu? O co tu chodzi?
No bo być może nie możesz się stać solid blokiem here.
Nie ruszę się teraz. Teraz się nie ruszę. Zbyt dużo tu jest osób dookoła mnie, żebym... Nie, panie, idź pan stąd. Idź pan. No idź pan. Nie, nie wracaj.
Widzę tam kogoś. Tylko jeszcze nie wiem, czym jest. Czyżbyś to ty był na tym dachu?
Nie.
To widzę kogoś naparzającego. O! Uciekająca...
Nie, no zawiesiło mnie to. Totalnie nic nie wiesz co. Zwiesiło mi tego, no. Mogliście mnie zabić. Było nieuczciwe. Biliście gościa, kto był praktycznie AFK.
No wiesz, co ci mam powiedzieć, no. Mówiłem, że cię dorwę.
Dobra. Przed chwilą dostałem strzałą. Albo czymś.
O, słyszałem tutaj tego. Słodki pisk miauczenia.
Kotka.
Ups.
O, wiesza mnie. Panie Purpose, za dużo filmów nagraliśmy, mój dysk tego nie wytrzymuje.
<laughs> Tam dysk od razu. Po prostu to jest to napięcie wewnętrzne. No ty...
To są świnie? To były świnie.
No ktoś...
Tu coś było. Tu! Tu widzę. Uciekający tego. Workbench.
O.
Tak. Ja ci wezmę z tej... A, tu nie.
Ty, no stąd poleciał... Na 100%. Dobra, nie wiem, który to był, ale stąd poleciał ewidentnie fajerwerek.
A, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
To jest co najmniej dziwne.
Zabiłem.
O, widzę panią Doniczkę.
Mam killa.
Uciekająca pani Doniczka. Ciekawe, czy ona tam dalej jest na tym drzewie. No chyba nie. To jest właśnie doniczki, tam gdzieś jest doniczka tutaj łazi, którą widziałem na drzewku, ale...
Cześć.
O, widzę ją, no kurde.
Co?
No nie wiem, gdzie ona jest. Te doniczki są w ogóle przerąbane, bo tu nic kompletnie nie widać.
Wiesz, ja byłem doniczką, zabili mnie, co prawda tylko i wyłącznie dlatego, że miałem laga.
Ja cię zabiłem.
No ty mnie zabiłeś, bo miałem laga, nie mogłem się ruszyć. Na serio.
Dobra, dobra, złej baletnicy to i przeszkadza lak u spódnicy.
No tak, z takim lagiem to ty krzyczysz i jęczysz i w ogóle.
Aaaa! Zabiłem w końcu go. Ilu zostało? 3 hidersów zostało. Ty, mamy szansę to wygrać.
Jaki fajny jaki fajny tego, jaki fajny bałwanek.
30 sekund do końca.
<laughs>
Z głową misia polarnego na głowie tego na sobie.
O, o, o! No myślałem, że dwóch zostało.
Trzech hajdersów gdzieś się ukrywa, a to mogłem być ja.
Nie mogłeś, bo Purpose jest na mapie.
Nie, gdzie tam Purpose? Akurat to nie ty mnie znalazłeś, ty mnie tylko dobiłeś. Skalsowałeś komuś. Bezczelnie.
No a jak? Zawsze to robię.
Można zagrać w siatkę. O!
No i niestety nie udało się.
Hiders wygrali.
Chociaż trzech zabiłem. Także uważam, że nie jest najgorzej.
A jednego. O jest, kura się tu spina. Tylko kurczak był.
<laughs> Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
I trzymajcie się, ale zauważcie, że znowu nie wierzył mi, że byłem doniczką, a byłem doniczką.
<laughs> Cześć!
Cześć.